W serialu Pierwsza miłość śpiewa piosenkę tytułową, ale już w serialu Osiecka wcieliła się w postać Katarzyny Gertner. Ponadto jest kompozytorką i autorką tekstów. Dziś w Muzykalnościach Olga Szomańska opowie o spotkaniu z Januszem Radkiem.
Współpraca z Januszem Radkiem powstała dokładnie dwadzieścia lat temu przy próbach do Tu es Petrus, które miały premierę w, w Kadzielni w Kielcach. Ja się troszkę wstydziłam tego dziwnego człowieka otwierający szeroko buzię, ale okazało się, że nie jestem gorsza, bo otwieram jeszcze szerzej buzię niż on podczas śpiewania. I tak prawie zjadając się na scenie, okazało się, że się bardzo, bardzo, bardzo mocno kochamy. Przyjaźń trwa dwadzieścia lat i to jest naprawdę przyjaźń. Nagrywamy ze sobą różne rzeczy. Utwór Nie odchodź jest tego przykładem. Jesteśmy z niego oboje bardzo dumni. Teledysk jest spełnieniem naszym, bo pokazuje i naszą wielką przyjaźń, i naszą relację. I niech to trwa.
A może trwać, bo w planach kolejne duety Olgi i Janusza. Tymczasem Olga pisze nową solową płytę, album, a na pewno jego fragmenty poznamy po wakacjach.